Cześć, z tej strony byMaks i ze mną jest moja siostra Gabi.
Cześć!
I gramy dzisiaj sobie w Among Usa. Gabi, możesz zamknąć drzwi?
Tak. Okej.
W razie W. Dziękuję. Nie musisz. No ale dobra. Zaczynamy gierkę. Gabi i ja jesteśmy crewmate'ami, bo teraz widzę. Grysia gra na tablecie, więc...
O, ja mam Among Usa na tablecie.
Pyk, pyk.
No zobacz.
I robimy... O, task. Kurde. O. Dobrze, że mi zapisało wynik. Zielony wentował. Zielony wentował?
Jasny zielony czy ciemny zielony?
Chyba jasno-zielony. Ty...
Ja byłam koło niego, on był koło mnie, znaczy.
Bądźmy razem na chwilę.
Ja lubię to. Ja lubię.
O kurde. Daniel.
O, Daniel, okej. Daniel.
Communications. Więc on nie wie, kto to był chyba, bo chyba widział same ciało, więc dajemy po prostu skipa na razie.
Ja też daję skip.
Jeszcze tylko 3 osoby mogą ten
Skip.
zagłosować, okej. A ktoś zagłosował na ciebie w ogóle.
Ale tylko jeden. To ci ze żółtym. Ja nie widziałam żółtego. O.
Pani Grysia ostrożna na żółtek, bo jeśli...
Okej, będę uważać. O, ja nie kończyłam.
Tutaj mamy znowu te zadanie. Dobra.
Żeby nikt mnie nie zobaczył, że jestem w wentach. Uff, dobra, nikt nie widział. Electrical.
No, można iść do wentów, jak ktoś jest crewmate'em, jak ja mogę. Ale
Dead party reported.
biały.
No biały zginął. I think it's grey.
Grey?
Ellen.
To ten.
Tak.
Ona ma zepsutą. Która ma zepsute szkło na oczach.
Orange. Co?
Orange? Nie. To nie Masiu.
Kto? Kto? Zielony.
Zielony.
Gabrysia, zagłosuj na zielonego.
Okej, tego ciemnego?
Tak, tak, tak! Wszyscy zagłosowali na Daniela. Chociaż mnie nie wyrzucą.
No.
Admin. Elektryka in navigation. Dobra, więc idziemy najpierw do electrical. Jeśli ktoś mi tutaj wyjdzie. Kto to?
Jasny zielony. Jasny zielony.
Szybko, emergency meeting.
I was green.
Jeśli to nie on, to niech mnie wyrzucą.
To naprawdę był on.
Okej, dobra. No.
To ja wtedy był jasny zielony.
Kurde. Dobra, to ja już wiem, kto jest impostorem.
No, ale to są dwa impostory.
Ale dlaczego on... Poczekaj, on będzie drugim. Nie, nie goń mnie. On niego... Grysia, patrz, patrz, gdzie zielony idzie, okej? Musisz poszukać zielonego i patrzeć, gdzie on idzie. O, o kurde.
Ja też mam zadania.
A Grysia, nie rób zadań, tylko ten. Tylko szukaj zielonego. Żeby mnie nie zabił.
Mhm.
Ona mnie zaraz zabije, kurde. Uff.
Vote, vote, green, vote green.
No, kiedy oni wreszcie zagłosują na niego?
Szybko. Ej.
A nie.
On wyszedł jak gry. On wyszedł z gry.
On wyszedł z gry, czyli... Wait.
Purple. Red, green.
Purple.
Purple.
Vote purple. To on, dobra, to ten jest purple.
On wyszedł z gry.
No Grysia. Okej.
Ja nie mogę zagłosować, to ja...
Jest. A, no tak, ma się zapomniał, że zginęłaś. Będziemy jeszcze robić jedną rundę, żeby Gabrysia... O kurde, Gabrysia, powiedz mi, kto jest impostorem.
Okej. Ja nie widziałam.
Nie. Ale widzicie, to był Momo 47. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę.
Tak. Dobra. Musi je... Czemu on wyszedł?
Zagramy jeszcze jedną giereczkę. Mam nadzieję, że teraz będę impostorem, żeby...
I ja też muszę. Będziemy zabijać zyski.
Dobra. Niech dołączą tutaj parę ludzi.
Ja będę taka jak jestem. Ja jestem jasna różowa.
Dobra, start. No start, no.
Okej, jest.
Jest.
No wreszcie. 3, 2, 1.
1.
Dobra, proszę, niech ja będę impostorem.
Razem ze mną.
No, razem z Gabrysią. Ty, jakbym był impostorem razem z Gabrysią, to dopiero by były jaja.
No.
Jestem crewmate'em.
Ja też crewmate'em. Ale ostatnim razem byłam impostorem.
Dobra, no to... Gabrysia, chodź tutaj, bo widzowie ci trochę nie widzą.
Co?
O.
Okej.
Udało mi się?
Ja chcę na zielony.
Kurde, zielony zginął.
No, zielony zginął. I tamten.
Gdzie ty to mówisz? Gdzie to było? O, U.
O, U, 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 O, U, U, U.
O, 2 chyba mu chodziło.
A może? Może dwa.
Tak, nie wiem na kogo zagłosować.
No, to damy skip nam i ja też skip.
Dobra, skip. No, nawet niebieski napisał, żeby zaskipować. No, wszyscy tak naprawdę zagłosowali.
No, skip.
No one was ejected, skipped. O kurde.
O, ciemno. Ja idę tej strony. Żeby tylko ten czerwony mnie nie zabił.
A wiesz, kto jest impostorem?
Nie? Ja nie wiem.
Jestem tylko.
Ja jeszcze nie wiem, kto jest impostorem. Ja tego nie ucierpię. Ja tego nie cierpię. Ja nie chcę zobaczyć.
Krysia, to musisz tutaj. Jak tutaj będzie pokazane, to szybko musisz nacisnąć.
A.
O, widzisz?
No. Tu.
Dobra, do reaktora. O! Found! Kto był kurde. To było około around reactor.
And low. Tak to się to pisze. Tak. Lower engine. Okej, więc nie wiemy. Kurde, ja nie widziałam tamtego. Ja nie widziałam tamtego, kto był
Tej białej.
koło ciała. Kurde.
No.
Jestem słaby w tą grę.
No.
Dobra, skipujemy.
Ja już dałam skip.
Ja też.
Ja już dałam skip.
Bo on nie zagłosował. On nie zagłosował, on nie zagłosował i on nie zagłosował. Okej, ten już zagłosował, więc... Okej, więc reactor, storage, admin. Reactor, storage, admin, navigation.
To było lekko?
4 miejsca. No dawaj. No dawaj, niech on zagłosuje i ten zagłosuje.
Fioletowy zagłosował na mnie.
No. Niektórzy po prostu są tacy głupi, że głosują na wszystkich i potem i tak nie wiedzą, kto jest. A i tak muszą na wszystkich zagłosować, dlatego że im się to podoba.
No i im się tak podoba. Mam tutaj satanko.
Dobra, pójdę do reaktora, najpierw potem do navigation. Sprawdzę, czy tutaj nie ma żadnych ciał. Nie, nie, dobra.
Easy.
Tutaj prosto. Pa, pa, pam. Pam, pam.
Bum, bum. Łatwe. Znaczy, prawie się pogubiłem, ale udało się.
O co tutaj chodzi, Masiu? Tam to schodziło. Ja nie umiem tego zadania.
Okej, dobra. Więc albo Debolt, albo Karol, albo nie mogę powiedzieć tego słowa, bo tam jest... Bo to jest rasistowskie. Na kogo głosujemy?
A nie wiem.
Na niego głosujemy, tak?
Tak.
Jeśli to nie on, to już wiemy, że albo ten, to po prostu przegramy. Pa! Pa!
No?
Po prostu niech on będzie impostorem, bo... Jest!
Jest!
Kurde, to teraz Karol albo ta rasistowska osoba.
A, ciemno, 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 ciemno.
Maksiu idzie ten już. Ma się naprawił.
Tak. Dziękuję. Ja mam zadanie tu, tam.
Idziemy sobie na górę.
A! Ja nie pokazuję. Ja wiem już.
Pyk, pyk, pyk. Ej. Pyk. Łatwo. O kurde. Gabrysia! Szybko! Tu Karol jest.
Kolor. A czyli?
O kurde. Gabrysia, Maksiu da, żebyś żyła. Protect. Okej, dobra.
Dziękuję.
Naprawić. No nie no. Nie udało się.
To tak się trzyma!
No.
O.
No i tej gry mi się i Gabrysi nie udało wykonać. Znaczy nie wygraliśmy.
Duchy. I jeśli wam się spodobał ten film, proszę o subskrypcję, lajki, dzwoneczek, żebyście nie przegapili innych ciekawych filmików. I oczywiście z moją młodszą siostrą. Instagram, TikTok w opisie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!
Pa!